Teraz do końca! Andrzej!
Jest Grzesiek teraz!
Idealnie. Piotruś był? Piotruś był czy nie?
Był, był. Byłby, bo jak była linia, to by tak przewinął.
Dawaj mu, bo spali. No, teraz
Gramy jeszcze! Antek! Nie chcesz się już grać?
Brawo, Wiktor!
No co, Bartek? No tutaj na górze, na rusztowaniu.
Uderz, Szymon!
No napisałem tak.
Podziękować sobie!
Tylko z rodzicami? I to ja napisałem, ja napisałem, że ogólnie spotkanie z psychologiem i tam napisałem, że przyjść, że że będę. Dobra, to tutaj zaraz, ja ich zaraz gdzieś wezmę, to im tam nie wiem. cztery zero właśnie chyba na pewno. Wcześniej strzelał... Kto strzelał wcześniej?
Grzesiu.
Grzesiu jedną, strzelił ten gałek, to na trzy zero. Ten Mociak chyba strzelił na dwa. I tą pierwszą to kto strzelił? I pierwszą też ktoś tam włożył. Po dziesięciu minutach było trzy zero i teraz ostatnia akcja na strzelił na cztery. Ja uważałem, że zawsze ta Orbita, że, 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 że ona nie jest dobra, no. Tylko że na jesień to oni grali dramat, no. Jak oni z Lipką potrafili zremisować, no to, no, to, to, no, to mówiło samo za siebie, no.
Kiedy to będzie na wyspę?
No. Ale w ciągu tych ile? Kiedy będzie? Kiedy będzie Dzisiaj wieczorem.
Dzisiaj. Tak się bawi, tak się bawi,